Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj e, przygotowałam dla Was krótką prezentację na temat wyrażeń przyszłości, czyli w jaki sposób możemy wyrazić przyszłość. Pierwszym takim wyrażeniem będzie wyrażenie be going to, e, które na język polski tłumaczymy jako mieć zamiar, zamierzać i używamy go, aby wyrazić nasze plany, zamiary na najbliższą przyszłość oraz e, przewidywania na podstawie, na podstawie tego, co możemy zaobserwować w chwili obecnej. Jeżeli chodzi o konstrukcję, to tworzymy zdania poprzez odpowiednie odmienienie czasownika be w zależności od osoby. Na przykład I'm going to, you are going to, he, she, it is going to, we are going to, they are going to. I potem zawsze występuje czasownik w bezokoliczniku, czyli w formie podstawowej. Na przykład we are going to go on holidays. My zamierzamy jechać na wakacje. Jeżeli chcemy utworzyć przeczenie z wyrażeniem be going to, to po prostu do odpowiednio odmienionego czasownika to be dodajemy przeczenie not. I powstaje nam I'm not going to, you aren't going to, he, she, it isn't going to, we aren't going to, they are not going to, plus czasownik ponownie w formie podstawowej, czyli w bezokoliczniku. Na przykład we aren't going to go on holidays. My nie zamierzamy jechać na wakacje. Gdy chcemy utworzyć pytanie z konstrukcją be going to, tworzymy poprzez inwersję, czyli zamieniamy osobę z odpowiednio odmienionym czasownikiem to be. Na przykład am I going to plus bezokolicznik, are you going to, is he, she, it going to, are we going to, are they going to. Na przykład are you going to go on holidays? Czy wy zamierzacie jechać na wakacje? Określniki czasu typo, typowe dla tej konstrukcji to jest tomorrow, jutro, the day after tomorrow, pojutrze, in a little while, za niewielką chwilę, in two, three days time, za dwa, trzy dni, next week, next, next month, za tydzień, za miesiąc, tonight, dziś w nocy, soon, wkrótce, in a week, in a month. Kolejny sposób, w jaki możemy wyrazić przyszłość, to jest present simple. Konstrukcję do present simple i jego zastosowanie już znacie.
Natomiast kiedy chcemy wyrazić przyszłość z tym czasem, to używamy w sytuacjach, gdy mówimy o czynnościach podporządkowanych pod pewien rozkład, pod pewien harmonogram. Na przykład może to być rozkład jazdy autobusów bądź zajęć w szkole. Na przykład my train leaves in two hours, czyli mój pociąg odjeżdża za dwie godziny. A bądź jeżeli mówimy o jakimś planie, harmonogramie, na przykład lekcji w szkole, I have lessons from eight to two tomorrow, mam lekcję od, od, od ósmej do drugiej jutro, ponieważ zawsze mam te lekcje w takich godzinach. Innym sposobem, aby wyrazić przyszłość, będzie present continuous um, i w, używamy go wtedy, gdy mówimy o czynności, która jest z góry zaplanowana na najbliższą przyszłość i wiemy, że coś się na pewno wydarzy. Wówczas opisujemy najczęściej bardzo bliskie czynności na temat przyszłości. Na przykład I'm going to cinema tomorrow, idę do kina jutro, bo mam już kupione bilety. I tu w połączeniu ładnie nam się ten czas łączy w, z present perfect. I have already bought the tickets. Czyli już coś zostało zrobione, dlatego wiemy, że czynność zostanie zrealizowana w bardzo bliskiej przyszłości. Dziękuję Wam za uwagę. Ćwiczenia na te konstrukcje możecie znaleźć w linku poniżej, który również wkleję pod nagraniem, abyście mogli utrwalić sobie te konstrukcje. Thank you for your attention.